No wszyscy chcieliby żyć dłużej, lepiej, w lepszej kondycji, a zwłaszcza w lepszej kondycji umysłowej. No wiemy, że niektóre osoby w wieku takim już, no powiedzmy mocno dojrzałym, po prostu zaczynają mieć problemy. No najpierw z pamięcią, a potem z innymi funkcjami mózgu. Ale w jaki sposób zestarzyć się w dobrej kondycji, jak zapewnić sobie tę dobrą kondycję? Dziś mam przyjemność rozmawiać z panią profesor Moniką Liguz-Lęcznar z Instytutu Biologii Doświadczalnej Marcelego Nenckiego Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No pani profesor, no pani się zajmuje rzeczami, które właściwie dotyczą każdego i każdego muszą zainteresować, no bo <laughs> prędzej czy później wszyscy dojdziemy do tego wieku. To w jaki sposób zachować, ja wiem, dobrą kondycję umysłową, w jaki sposób się no tak dobrze zestarzeć?
Tak, no tak, rzeczywiście ten problem prędzej czy później dotknie każdego, czy też no problem, czy zagadnienie powiedzmy sobie, choć oczywiście mamy tendencję do odsuwania tego od siebie jak najdłużej się da.
Jak najdalej.
I zresztą dopóki nie trzeba o tym myśleć, to może to i dobrze, chociaż prawda jest taka, że żeby mieć szansę na dobre starzenie się i takie pomyślne, to musimy zainwestować w to troszeczkę, czy wypełnić kupony, ja to tak nazywam, już wcześniej. W zasadzie od takich lat powiedzmy średnich, ale oczywiście no nie jest tak, że jesteśmy na straconej pozycji, jeśli tego nie zrobiliśmy.
O, to niedobrze.
Po prostu tych kuponów wypełnimy trochę mniej.
Aha.
Natomiast ciągle mamy szansę na to, żeby złapać wygraną w postaci dobrego starzenia. Chodzi po prostu o to, że im więcej zainwestujemy w swój mózg, w jego dobrostan za młodu, tym większe będziemy mieć szanse, że on sobie lepiej poradzi z niekorzystnymi czynnikami, z którymi się spotkamy w czasie naszego starzenia się. I tutaj jakby taką podstawowym zjawiskiem, z którym mamy do czynienia, jest plastyczność układu nerwowego, plastyczność mózgu, czyli jakby zdolność do takich zmian, które pozwalają przeciwdziałać czy też kompensować niekorzystne zmiany, jakie się dokonują w procesie starzenia.
Czyli co, wystarczy na przykład, że będziemy się uczyli nowych wierszy, albo że opanujemy jakąś inną umiejętność taką umysłową, no to może wtedy właśnie będziemy lepiej przygotowani do tej starości.
Jak najbardziej. Uczenie się nowych umiejętności to jest jak najbardziej jedna z takich jeden z czynników, który wpływa na to, że nasz mózg musi sobie poradzić z nowym zadaniem, musi się wysilić, musi zrobić coś, jakąś pracę wykonać, a ta praca to jest najczęściej albo powstanie nowych połączeń synaptycznych, albo wzmocnienie jakichś połączeń synaptycznych, co później jakby stanowi nasz kapitał, żeby zainwestować go w walkę z niekorzystnymi skutkami upływu czasu.
To jakie w takim razie są te inne, jak pani to ładnie nazwała, kupony, które musimy wypełnić i co zrobić, żeby, no właśnie, żeby dłużej ten mózg był sprawny?
Tak, kuponów jest kilka i to rzeczywiście są strategie, które są dobrze udokumentowane. No, z takich, które dla każdego są na pewno dostępne, to jest aktywność fizyczna, umiarkowana, nie nadmierna, ale też taka, która jednak angażuje trochę naszego wysiłku. To jest bardzo ważne. Takie strategie zostały, znaczy ich dobroczynny wpływ już nawet w starzeniu, już u starszych powiedzmy i zwierząt, i ludzi został potwierdzony, więc to jest coś, co możemy zrobić dla siebie. Oczywiście zdrowa dieta, czyli dieta bogata w kwasy omega, w witaminy, w minerały, która dobrze odżywi nasze komórki w mózgu, taka, która będzie przeciwdziałać rozwojowi otyłości, rozwojowi takich chorób jak cukrzyca, miażdżyca. To wszystko oczywiście to są czynniki, które nie sprzyjają zdrowemu starzeniu się, bo na mózg działają również bardzo niekorzystnie. To jest właśnie podejmowanie wysiłku intelektualnego, żeby nasz mózg cały czas był zajęty i cały czas miał jakieś wyzwania przed sobą. To jest wreszcie próba zadbania o to, żeby się zrelaksować odpowiednio, czyli spróbować w tych takich czasach trudnych, zawsze stresujących, jakoś znaleźć jakiś sposób na to, żeby sobie z tym stresem jakoś spróbować poradzić. To jest wreszcie dbanie o to, żebyśmy byli w grupie, żebyśmy byli w towarzystwie, żebyśmy utrzymywali kontakty społeczne, żeby wyjść do ludzi i żeby dostawać taką pozytywną, zwrotną też stymulację od innych. To są takie, bym powiedziała, chyba Chyba podstawowe, no oczywiście unikanie używek.
Czy rozwiązywanie krzyżówek to jest to właśnie, czego można by oczekiwać, czy też na przykład robótki ręczne, no chyba robótki ręczne to nie bardzo, ale na przykład czy uczestnictwo w uniwersytetach trzeciego wieku, czy to jest dobry pomysł, czy nie?
No to jest fantastyczny pomysł, bo uczestnictwo w uniwersytetach trzeciego wieku daje nam nie tylko stymulację intelektualną, ale proszę zauważyć, że jednocześnie te społeczne nam tutaj załatwia kontakty i takie pozytywne wzmocnienie. Jesteśmy w gronie fajnych ludzi, możemy coś razem zrobić, jest dużo zajęć, musimy wyjść z domu. Także to jak najbardziej. Jeżeli chodzi o rozwiązywanie krzyżówek czy robótki ręczne, to bym powiedziała tak, lepsze krzyżówki niż nic, ale nie jest to bardzo, no może jakieś jolki, ale takie, wie pan, takie sztampowe krzyżówki, no to po kilku krzyżówkach to już w zasadzie ten nasz mózg nie musi wykonywać wielkiego wysiłku, żeby krzyżówkę rozwiązać. Ale uczenie się na przykład nowej umiejętności, jeśli nie umiemy robić, nie wiem, na drutach albo na szydełku, a uczymy się tego od początku, to już jest wyzwanie. A już na przykład uczenie się języka nowego albo jeszcze lepiej gry na instrumencie, to już w ogóle cudownie na nasz mózg by zadziałało. Ale każda taka aktywność umysłowa, która nas mocno angażuje, że musimy się skupić na czymś, że musimy uwagę swoją zaangażować, coś nowego przyswoić. Kiedyś były takie badania, że nawet dobrze robi seniorom, jeżeli na przykład sobie zmieniają trasę, jeżeli chodzą na przykład do jednego sklepu zawsze, zawsze tą samą trasą, to spróbujmy iść jakoś inaczej, inną trasą, żeby ją zapamiętać, żeby odkryć po drodze coś nowego.
A wycieczki do innych miast na przykład, zwiedzanie czegoś, zabytków i tak dalej.
Naturalnie. Jak najbardziej. Oczywiście, bo to się też wiąże ze zwiększoną aktywnością fizyczną. Jak jedziemy na jakąś wycieczkę, to zwykle mamy okazję i trochę pochodzić, i oczywiście dostarczyć sobie endorfin, wyrzutu endorfin, pozytywnych emocji w związku z tym, że coś pięknego zobaczyliśmy. I zrelaksować.
Jesteśmy w towarzystwie.
Tak, i w dobrym towarzystwie to już w ogóle będzie fantastycznie.
Wszystko jest cudownie, tylko tyle, że no, to są takie rady dosyć ogólne, ale czy to wynika z badań, czy też wynika po prostu z pani doświadczenia albo z doświadczenia innych ludzi? Jak to się ma do badań na przykład mózgu?
Oczywiście jakby wpływ tych strategii pozytywny na starzejący się mózg jest poparty dowodami naukowymi. To możemy świetnie zobaczyć na badaniach u zwierząt, ale również i u ludzi, takich badaniach obrazowych w rezonansie na przykład magnetycznym, jak wyzwanie na przykład intelektualne, czyli na przykład jak radzą sobie seniorzy z wykonywaniem jakichś zadań pamięciowych, powiedzmy, to widzimy, że ten mózg, jeżeli jest postawiony przed trudnym zadaniem, że on musi zaangażować większe swoje zasoby, czyli większa, bardziej rozległa musi być ta aktywacja, żeby sobie z zadaniem poradzić. I widać, że to jakby ta strategia działa w ten sposób, że rzeczywiście przy zwiększonej aktywacji ten mózg sobie radzi, czyli badana osoba wykonuje lepiej to zadanie. Jeżeli chodzi o takie strategie jak na przykład właśnie aktywność fizyczna, czy dostarczanie sobie wyzwań intelektualnych, co w badaniach na zwierzętach nazywamy hodowaniem zwierząt, czy wystawianiem zwierząt na tak zwane wzbogacone środowisko zewnętrzne, to te badania są bardzo dobrze udokumentowane i one u zwierząt, no bo u nich możemy zajrzeć rzeczywiście w strukturę mózgu, zobaczyć, jak to się ma na poziomie komórkowym i tak dalej, że powoduje to wzrost liczby połączeń synaptycznych, że jest większa ilość czynników troficznych, które odżywiają ten mózg, że aktywność tego mózgu się normalizuje. Także to są wszystko jakby udokumentowane działania. No oczywiście, tak jak powiedziałam, my tutaj tylko wypełniamy kupony. My tutaj nie mamy żadnej gwarancji, prawda, że na pewno tak będzie, bo jeszcze dochodzą różne czynniki, które po drodze mogą nam w tym przeszkodzić. Ale też żyjąc tu i teraz nie wiemy, jakby to było, gdybyśmy na przykład czegoś nie robili, prawda? Więc biorąc pod uwagę, że te strategie, o których mówię, nam nie zaszkodzą, to 100%, to po prostu warto te kupony wypełniać z taką wiarą, że rzeczywiście w naszym przypadku przyniesie to konkretną korzyść.
Wiadomo, że w tej chwili mamy ogromną ilość bodźców, informacji, no chociażby płynących z naszych telefonów komórkowych, z naszych komputerów. No i właściwie one nas zmuszają cały czas do nauki, no bo pojawiają się nowe aplikacje, a to teraz ChatGPT, a to trzeba opanować jakieś nowe sposoby, no nie wiem, wysyłania listów, paczek, czegokolwiek. No i my się wciąż musimy uczyć, nawet jakbyśmy bardzo nie chcieli.
To prawda, znaczy oczywiście jeżeli mówimy o seniorach, czyli osobach starszych, to mówimy o osobach po 65 roku życia. No to oczywiście mamy grupę seniorów bardzo aktywnych, którzy chcą się uczyć i którzy chcą te technologie opanowywać, ale mamy też całkiem dużą grupę seniorów, którzy będą się odsuwać od tych nowych technologii. Tak powiedzą, a to już nie dla mnie, a ja mam taki swój telefon, to po co mi taki smartfon, jak to jest takie trudne, żeby go opanować.
I znam osobiście seniorów, którzy nie korzystają z bankowości internetowej, z takich rzeczy, które bardzo ułatwiają życie, ale dlatego tylko, że w pewnym sensie nie dają sobie jakby szansy na to i nie wierzą, nie wiem, w swoje możliwości, w swoje umiejętności, że się można tego nauczyć.
Ja zauważyłem jedną ciekawą rzecz, że pani koledzy, no na pewno pani też to zauważyła, niektórzy oczywiście marzą o tym, żeby przejść na emeryturę i tak sądzę, że ci, którzy marzą, to niestety szybko kończą, no bo po prostu na tej emeryturze wegetują, ale są właśnie pani koledzy, którzy cały czas mimo tej emerytury usiłują prowadzić zajęcia, prowadzić wykłady, jak nie nawet na uczelni, a to może właśnie na uniwersytetach trzeciego wieku, a może gdzieś się spotkają, a może będą prowadzili prelekcje, a może coś tam. No, starają się być aktywni. Czy sądzi pani, że to jest właśnie ten dobry kierunek?
O, jak najbardziej. No, ja tutaj jakby nie utożsamiam tego tak do końca z emeryturą, bo to wszystko zależy od tego, jak sobie zdefiniujemy emeryturę, bo emerytura, czyli to, że przestajemy pracować powiedzmy w instytucie już eksperymentalnie i tak dalej, to może być początek całkiem fajnej nowej przygody. Trzeba tylko się przestawić na inne tory. Ale tak jak pan powiedział, to, że wielu naukowców nie rezygnuje całkowicie z kontaktu z nauką w takiej czy innej formie, bo to prowadząc wykłady gdziekolwiek, musimy się dokształcić, bo nauka tak daleko i tak szybko pędzi do przodu, że no nie wyobrażam sobie, żeby ktoś stanął przed publicznością, nie sprawdzając, co tam w temacie nowego się pojawiło i o czym by można ciekawym powiedzieć. Więc to wymaga ciągłej pracy nad sobą i ja się absolutnie zgadzam, że to zresztą jakby też to wyższe wykształcenie, które już nas do tego trochę przygotowuje, bo przechodząc przez kolejne etapy kształcenia, no musimy się ciągle uczyć, a naukowiec też zdobywając kolejne stopnie naukowe musi się ciągle dokształcać, musi nadążać za odkryciami, to jakby to nam trochę może ułatwia sprawę, że w zasadzie no my jesteśmy w takim w ciągłej drodze. I przejście na emeryturę tego pewnie nie zmienia. I powiem tak, znam bardzo wielu naukowców, którzy pomimo bardzo sędziwego wieku naprawdę mają tęgie umysły i fantastycznie się odnajdują właśnie w takiej nowej rzeczywistości pełnej nowinek rozmaitych i
Ale pani profesor, tak było chyba zawsze, bo w końcu na przykład taki Goethe, który też zresztą mający się za naukowca, no w końcu prowadził badania nad optyką, w wieku 72 lat zaczął pisać Fausta. Takich ludzi, którzy zaczęli w już mocno zaawansowanym wieku zaczynali pisać jakieś dzieło, większe albo mniejsze, ale ja nie tak dawno spotkałem się z kilkoma profesorami, oni wręcz byli dumni. No wie pan, ja to prowadziłem wykłady, jeszcze miałem 83 lata, a ja to nawet 86, proszę pana. Jeden pan mnie zaskoczył 87. No i tutaj budzi to mój ogromny szacunek. No nie dość, że oczywiście musiał cały czas uaktualniać swoją wiedzę, ale to trzeba również kondycji, a z drugiej strony no musi się jednak ubrać, musi wyglądać jakoś, musi dobrze mówić, no, czyli tych wyzwań jest dosyć sporo. No i te wyzwania chyba też jakoś dają takie bodźce.
absolutnie, znaczy mnie się wydaje, że to po prostu, tak jak mówię, to są tak wielokierunkowe tutaj czynniki działają wtedy na człowieka pozytywne, że to nie tylko właśnie, że my się uczymy, ale z samego kontaktu z drugim człowiekiem, z rozmowy, z tego, że ktoś zadaje nam pytanie, my musimy się zastanowić, pomyśleć, odpowiedzieć. To, że ktoś się do nas uśmiechnie, to, że ktoś po takim wykładzie podejdzie, porozmawia, to z tego czerpiemy też tyle przyjemności i tyle takiej pozytywnej energii, która nam, mówię, pozwala i rozładować stres, i czuć się potrzebnymi. Mnie się wydaje, że to jest też bardzo ważne, że seniorzy często no, mają takie poczucie, że może nikt ich już nie potrzebuje, że w zasadzie to oni już wszystko zrobili, co mieli do zrobienia i już tam wszystko jedno, jak to tam właśnie będzie. A to nam daje takie poczucie, że jesteśmy potrzebni, że mamy cel w życiu i tak mi się wydaje, że najgorsza jest taka utrata jakiegoś celu, utrata takiej motywacji, prawda, bo wtedy no to łatwo osiąść już tak w tym fotelu przysłowiowym, ewentualnie z tą krzyżówką czy z serialem i już tak się zapaść w tym fotelu.
Pani profesor, no to tym bardziej biorę się do pracy, no właśnie po to, żeby wypełnić owe kupony na dalsze życie.
Ja myślę, że pan redaktor jest najlepszym przykładem dobrego, osoby dobrze wypełniającej swoje bony.
Dziękuję pani. Bardzo serdecznie pani dziękuję za te miłe słowa, dziękuję pani za ciekawą rozmowę. Mam nadzieję, że te wskazówki przydadzą się również moim widzom i słuchaczom. Mam nadzieję również, że zechce pani w przyszłości też podzielić się swoją wiedzą na temat tego starzenia się mózgu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
A moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.